Witajcie w ciemnościach. Moi drodzy, chyba mnie będzie widać dobrze. Mam na imię Kasia Frejka. Zajmuję się medytacją, pracą z energią. Dzielę się moim doświadczeniem i moją mądrością z tymi, którzy pragną tego doświadczenia i tej mądrości. Chwilka medytacji, czyli uwalniania się z chaosu nagromadzonego w ciele i w umyśle, w celu poczucia wolności. I teraz tak, ja tą medytację tutaj wstawiam w konkretnym miejscu mojego dnia i w konkretnym celu. I to jest przekaz dla tych wszystkich, którzy cierpieli kiedykolwiek na problemy z jedzeniem. Może zdiagnozowano u Ciebie anoreksję, może zdiagnozowano u Ciebie bulimię. Może wokół jedzenia jest dużo lęku. W klinicznej formie problemów z jedzeniem naprawdę może dochodzić nawet do bardzo silnych ataków paniki w okolicach spożywania posiłków. Dlatego też teraz podaruję Wam metodę. Jeżeli cierpisz, bardzo cierpisz, nie potrafisz zniwelować tego lęku, który przytrafia Ci się podczas próby spożywania energii w postaci jedzenia, spróbuj takiej oto metody, kochana, kochany. Jeżeli masz możliwość, weź to swoje jedzenie do swojej sypialni, tam gdzie czujesz się komfortowo. Usiądź sobie przez chwileczkę, może przyciemnij okna. Poczuj się bezpiecznie, poczuj się komfortowo. Nie obawiaj się. Jedzenie jest tylko źródłem energii. Wiem, że Twoja głowa zbudowała mnóstwo ideologii wokół tego jedzenia. I świat, media, przyjaciele, znajomi i ci nieznajomi, i edukacja. Mnóstwo, mnóstwo różnych informacji wprowadziły do Twojego umysłu. I Twój umysł postrzega jedzenie jako coś, co może Tobie zagrażać.
Może się go bardzo boisz. Może nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale bardzo, bardzo się go boisz. Więc jeżeli jest ten lęk, spróbuj. Usiądź sobie w bezpiecznej pozycji, w bezpiecznym miejscu. Przymknąć oczy i na chwileczkę połączyć się z otoczeniem. Użyj swoich dłoni. Ja wiem, że to jest bardzo krótka zajawka. Zajawka do dłuższych lekcji, dłuższego wstępu na temat tego, jak radzić sobie z tym napięciem i z tymi schematami, które kierują Twoim życiem, produkują lęk wokół różnych sytuacji. Obserwuj mnie bacznie. Pomogę Ci. Pomogę Ci zrelaksować się i poczuć się lepiej. Traktuj mnie jako swojego prywatnego anioła stróża, nie jako eksperta w dziedzinie psychologii, psychiatrii czy jakichkolwiek innych zaburzeń. Dzielę się swoim doświadczeniem i swoją mądrością. Wiedzą także. Wiedza jest częścią mojego doświadczenia. Pokażę Ci teraz, kochana przyjaciółko, kochany przyjacielu, jak bardzo zrelaksowały się moje zwierzęta podczas tego nagrania. Jeżeli spodobało Ci się to, co mówię, proszę, subskrybuj mój kanał i możesz także wysłać do mnie wiadomość. Jestem wszędzie. Możesz wysłać wiadomość, możesz zostawić komentarz, co by Cię interesowało. Ze mną utrzymać kontakt jest trudno, ale jeżeli będziesz chciał, chciała, znajdziesz mnie i znajdziesz to, czego potrzebujesz. Daję Ci całą siebie, bo jestem dobrem i miłością. Stąd też wzięło się moje imię, chciałam powiedzieć pseudonim. Natomiast ta cała mądrość i cała prawda, która jest we mnie, ma na imię Freja. A cała wiedza o człowieczeństwie pochodzi od imienia Kasia. Okay? Ok, pokazuję tego zrelaksowanego łobuziaczka. Uwaga, uwaga, uwaga. To jest nasz Maciulek. Słuchaj, kochana przyjaciółko, przyjacielu. To jest wszystko tak, jak ma być. Ma być ciemno, ma być realistycznie, ma być na spontanie, bez kamerzystów, bez zbędnego chaosu. Ma być tu i teraz tak, jak jest. Zapraszam Cię w podróż do teraźniejszości, do spokoju i do szczęścia. Kochaj siebie na tyle, na ile dzisiaj potrafisz. Będziemy się razem tej miłości uczyć.
Ściskam Cię serdecznie. Twoja Kasia Freja Frejka. I Maciek Future.